Dzień dobry, witam serdecznie jak co wtorek o godzinie punktualnie o 10. Z tej strony Basia Domarus, jak co tydzień opowiem o lekturze, którą polecam na bieżący tydzień oraz troszeczkę więcej. Dzisiaj poruszę temat networkingu w dobie pandemii. Jak to się odbywa, czy to jest możliwe, jak uprawiać taki networking, kiedy nie można się spotykać albo kiedy te spotkania są bardzo ograniczone. O tym już po tym, jak opowiem troszeczkę na temat lektury. Na początek zadam standardowo pytanie, czy mnie widać i czy mnie słychać. Chciałabym się upewnić, że nie mówię sama do siebie. Dzisiaj tak troszkę jeszcze mi brzęczy w uszach, ale mam nadzieję, że Wy mnie słyszycie dobrze. Proszę dajcie znać w komentarzu, dajcie znać widać, słychać lub że nie widać i nie słychać. Dajcie też koniecznie znać jedynkę, wpisujemy jedynkę, jeśli oglądasz tu i teraz oraz miasto, z jakiego oglądasz, albo dwójkę, jeśli będziesz oglądał w późniejszym terminie, czyli nie będziesz tego oglądał na żywo, ale będziesz to sobie odtwarzał i także miejsce, z jakiego oglądasz, czy to w Polsce, czy za granicą, czy to na północy, czy na południu Polski. Dajcie koniecznie znać. Jedynka, jeśli oglądasz teraz, dwójka, jeśli oglądasz w późniejszym terminie. Ponadto, jeśli czujesz wartość w tych live'ach, jeśli czujesz, że to się może komuś przydać, wrzuć to komuś na tablicę, zaproś do oglądania, podziel się, wyszeruj, niech inni też skorzystają, być może ktoś szuka jakiejś inspiracji do tego, jaką książkę przeczytać, albo może ma jakiś zakręt życia, albo jakąś troskę, jakiś kłopot, który chciałby rozwiązać. Wpisz, zaproś do oglądania, wrzuć na tablicę, po prostu podziel się tą wartością z innymi. Dzisiejszy live podejrzewam, że będzie troszeczkę krótszy niż pół godziny. O, witamy, już widzimy pierwsze osoby. Opole, pozdrawiam serdecznie, drugi koniec Polski. Dzisiaj będzie troszkę krócej, podejrzewam, ponieważ jakoś zdrowie mnie tutaj szarpie, podgryza z różnej strony. Natomiast zrobię co mogę. Już tydzień temu zapowiadałam książkę, niezwykłą książkę dedykowaną mocno kobietom. Ale panowie, nie martwcie się, ponieważ jest też wersja dla mężczyzn tej książki, a ja polecam zarówno paniom, jak i panom, żeby po tą lekturę sięgnąć, bo jest naprawdę niezwykła. Książka pod tytułem Sztuka wojny Sun Tzu to jest książka napisana kilkaset lat temu. Napisał ją pewien Japończyk, który zasłynął w strategiach wojennych. Słynął z tego, że doradzał swoim władcom, był niezwyciężony, był niezrównany w sztuce wojny i to, co napisał wiele, wiele setek lat temu, Do dzisiaj jest jakby przekładane na język i rzeczywistość współczesną po to, aby te mądrości sprzed kilkuset lat były aktualne jeszcze dzisiaj. O, pozdrawiamy też Gorzów Wielkopolski. Dariusz Lokał, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i bardzo wyjątkowo, ponieważ jesteś jedną z tych nielicznych osób, która mnie inspiruje do właśnie czytania różnych książek. Zazwyczaj jak Darek coś przeczyta i poleca, to i ja po tą lekturę sięgam. Jest i Ania ze Strzelina, Konrad z Tarnowa. Witam Was serdecznie. I teraz tak, wracając do lektury. Ja dzisiaj opowiem o książce, która nosi tytuł Sztuka wojny dla kobiet, Sun Tzu. Natomiast Sztuka wojny, tak po prostu, jest wydana w kilku wersjach. Jest na przykład wersja pod taką śmieszną nazwą Sztuka wojny, czyli Sun Tzu był cykorem. Sztuka jakby przełożona na współczesne realia korporacyjne. Zachęcam do tego, żeby sobie googlować, znaleźć jedną pozycję dla siebie, bądź nawet przeczytać wszystkie. Ja się przyznaję, że ja Sztukę wojny czytam już po raz kolejny. Po raz pierwszy czytałam Sztukę wojny dedykowaną konkretnie kobietom. I teraz tak, najpierw krótko o samej książce. Książka cytuje oryginalne zapisy Sun Tzu, czyli jakie rady daje a propos, nie wiem, pola walki, jak się przygotować do walki, jak zadbać o morale swoich żołnierzy, albo jak zgłębić słabości wroga, jak go oszukać, jak go omamić, jak go troszkę wykiwać, bym powiedziała, tak? Jak go zmylić. I jakby najpierw przytaczany jest oryginalny zapis Sun Tzuego, a potem jest to przekładane na nasze współczesne realia. I tak Sztuka wojny dla kobiet jest jakby przekładana na taką współczesną pracę w korporacji. Jak ma się zachować kobieta w nierównej walce z mężczyznami, którzy ją otaczają w pracy korporacyjnej? Jak sobie poradzić z tym stygmatyzowaniem, że kobieta to nie trzyma emocji na wodzy, że na pewno jest mniej wytrwała, mniej nadająca się na jakieś dane stanowisko. Często kobiety spotykają się z takim szklanym sufitem, czy po prostu z niewiarą męskich kolegów w pracy w ich własne możliwości. Prawdą też jest, że my kobiety mamy taką brzydką skłonność do tego, żeby same siebie deprecjonować i nie do końca potrafimy docenić nasze umiejętności, nasze doświadczenie. My siebie same widzimy w takim nieco gorszym świetle niż tak jest w rzeczywistości.
Więc ta konkretna pozycja Sztuka wojny dla kobiet dedykowana jest kobietom, niemniej panów zachęcam do tego, żeby po prostu po Sztukę wojny Sun Tsego sięgnąć. Konrad pisze, zainspirowałaś mnie i zacząłem wstawać o 5:00, proszę bardzo. Konrad, bardzo się cieszę. <laughs> Początki są trudne. Dla osób, które chcą zobaczyć, jak bardzo trudne te początki były dla mnie, zapraszam na mojego Instagrama. Wczoraj pozwoliłam sobie opublikować dość osobisty film, taką kompilację ziewania, po prostu nie będę opowiadać ani spoilerować, chcesz zobaczyć, jak mi szło. Przez pierwsze 2 tygodnie nagrywałam się tuż po przebudzeniu, gdzie na filmach ewidentnie widać, że nie do końca wiem, co się dzieje wokół mnie, <laughs> nie do końca ogarniam te poranki. Jestem totalnie niewyspana, spuchnięta, bez makijażu, zmarznięta, także jeśli chcesz się dobrze pośmiać i zobaczyć, jak to było u mnie, zapraszam na mój Instagram. Tam opublikowałam wczoraj film, który jest takim montażem krótkich ujęć z pierwszych 2 tygodni mojego porannego wstawania. Natomiast wracając, słuchajcie, do książki. Dlaczego ją polecam? Dlatego, że choć, tak jak powiedziałam, czytałam ją już kilka razy w różnych wersjach, <clears throat> najtrudniej czyta się tą oryginalną, która nie ma tłumaczenia współczesnego, bo przypominam, książka jest napisana kilkaset lat temu przez Japończyka, przez człowieka, który, no umówmy się, żył w zupełnie innym środowisku niż my dzisiaj, Europejczycy tutaj z Europy Środkowej. I teraz tak, wynotowałam sobie takie najważniejsze rzeczy, które mnie ujęły za serce i o kilku opowiem, a o jednej nie opowiem, ale po kolei. Taka sytuacja, że aby mieć przewagę nad wrogiem, zmyl go, czyli jeśli jesteś silny, udawaj słabego. Jeśli jesteś słaby, udawaj silnego. Jeśli jesteś wypoczęty, udawaj zmęczonego i tak dalej. Czyli wyślij sygnał do swojego wroga, do swojego przeciwnika, który ma na celu zdezorientować go, ma na celu sprawić, że twój przeciwnik poczuje się pewny siebie, zacznie nie doceniać twoich możliwości, twoich umiejętności. To jest pierwsza rzecz, którą odnotowałam. Druga rzecz, która mnie absolutnie chwyciła za serce, usłyszałam to po raz pierwszy w życiu i jestem zafascynowana takim podejściem. Uwaga! W książce Sun Tzu nazywa słabości słabszymi, mocnymi stronami. Czyli masz mocne strony oraz słabsze, mocne strony.
Tam nie ma słowa słabości, czyli słowo słabości zamieniam na słabsze, mocne strony, nad którymi warto popracować. Niby tylko zmiana nazewnictwa, a zupełnie inaczej układa się w naszej głowie, zupełnie inaczej się układa w sercu. Jeśli mówię o swoich słabościach, mówię o czymś, co mnie czyni słabą. Jeśli mówię o słabszych, mocnych stronach, to dalej gdzieś podświadomie wierzę, że to są moje mocne strony, ale nieco słabsze niż te naprawdę silne. Świetna metafora, świetne porównanie, jestem zachwycona tym podejściem i naprawdę zmieniając sposób myślenia o tych słabszych stronach, zmienia nasze podejście do nich. Także gorąco polecam. Kolejna rzecz, to już kiedyś słyszałam, ale warto o tym wspomnieć. Dawno, dawno temu, jeszcze w czasach, kiedy Sun Tzu żył sobie na świecie, lekarze, którzy byli odpowiedzialni za stan zdrowia danej społeczności, byli opłacani w czasach, kiedy społeczność była zdrowa. Czyli jeśli ktoś zachorował, to lekarzowi przestawano płacić. Lekarz przestał być opłacany. On przestawał mieć przychody w momencie, kiedy ktoś się rozchorował. A zatem w wielkim interesie tego lekarza leżało to, aby czym prędzej tego człowieka do zdrowia przywrócić. Czasem chorował jeden człowiek, czasem chorowała cała społeczność. I im większa skala jakby choroby, tym większą miał motywację lekarz do tego, aby ten stan szybciutko zmienić. Czyli z biegiem czasu, zarówno w Chinach, jak i na świecie, ten proces został odwrócony. Czyli opłacamy lekarza wtedy, kiedy jesteśmy chorzy i idziemy do niego po jakąś poradę, po jego pomoc. Zauważcie, jak zmienia się motywacja lekarza. Na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że lekarze tym lepiej się mają, im bardziej my, społeczeństwo, chorujemy. Jak cudownie by było przywrócić ten stan pierwotny, w którym to lekarz jest opłacany tylko wtedy, kiedy wszyscy jesteśmy zdrowi. Tu postawię kropkę, nie chciałabym robić prywatnej wycieczki, jakiegoś wywodu na temat konstrukcji tego świata i farmakologii i całego przemysłu medycznego. Natomiast odnoszę nieraz wrażenie, że w jakiejś części świata opłaca się to, że chorujemy, że kupujemy leki, że odwiedzamy lekarzy, że chorujemy przewlekle. Czyli nie do końca w interesie lekarza jest nas wyleczyć, ale nas leczyć. Ja od siebie dodam taki prywatny komentarz, że osobiście uważam, że żeby chorować, to trzeba mieć zdrowie. Zatem lekarzy unikam jak ognia.
Wolę przechorować tak jak obecnie, nie przyjmując leków, może to będzie trwało kilka dni dłużej, ale zakładam, że będzie to skuteczniejsze. Duży Jacek, dzień dobry sąsiedzie, witam Ciebie, mam nadzieję, że zdrowie dopisuje. Słuchajcie, kolejna rzecz, którą sobie zanotowałam. No właśnie, najlepszy sposób na poradzenie sobie z problemami to jest ich unikanie. Niby banalny, niby taki truizm, a zobaczcie jak głęboki. Najlepszy sposób na poradzenie sobie z problemami to jest ich unikanie. Ale drugi najlepszy sposób na radzenie sobie z problemami, uwaga, to upewnić się, że Twoje sukcesy są powszechnie znane i doceniane. To jest coś dla mnie nowego, ja tego wcześniej nie słyszałam, ale bardzo mi się podoba. Czyli zapobieganiem problemów jest to, jednym ze sposobów na zapobieganie problemów jest to, że powszechnie znane są Twoje sukcesy, są znane i doceniane, że ludzie wiedzą, jakie masz sukcesy, co Ci idzie dobrze, w czym osiągasz swoje sukcesy i to ma uniknąć różnych niedobrych, niezdrowych sytuacji. Kolejna rzecz, która mnie ujęła, to uwaga, dyscyplina i cierpliwość to yin i yang skuteczności. Dyscyplina i cierpliwość to yin i yang skuteczności. Piękne, głębokie, podpisuję się pod tym dwiema rękoma. Kolejna rzecz, a propos wrogów. Co Sun Tzu mówi na temat robienia sobie wrogów? I to było takie bardzo kierowane do kobiet. My kobiety staramy się zawsze wybierać jakiś taki spokój, nie lubimy wchodzić w tryb walki, bardzo często dla świętego spokoju przymykamy oko na różne rzeczy, ze wszelkich sił staramy się uniknąć jakiejś otwartej konfrontacji. I uwaga, drogie panie, a propos robienia sobie wrogów, pamiętaj, że już ich masz, a teraz po prostu się nimi zajmujesz. Czyli być może takie otwarte wypowiedzenie walki komuś to nie jest zrobienie sobie wroga, to jest po prostu zajęcie się twoim wrogiem. Ten wróg już tam jest, ta osoba już jest tobie nieprzychylna, ta osoba już czyha na twoje potknięcie, na twoją jakąś słabość. Więc to nie tak, że dokonując pewnej rzeczy albo podejmując jakąś decyzję, robisz sobie wroga, ale tego wroga, który już jest, zaczynasz się nim po prostu zajmować, opiekować się nim, tak?
Jest też bardzo ciekawy rozdział, który absolutnie po prostu otworzył moje oczy. Jest tam cały rozdział poświęcony networkingowi. I dlaczego mnie to tak zaskoczyło? Słuchajcie, ponieważ Sun Tzu porównuje networking do praktycznego i etycznego odpowiednika szpiegowania. Powtórzę, praktyczny i etyczny odpowiednik szpiegowania. Tak nazywa Sun Tzu networking. I zobaczcie, że Sun Tzu żył kilka setek lat temu, bodajże 600 lat temu, może nawet więcej. I już wtedy jakby powszechnie znany był networking, tylko troszeczkę inaczej nazywany, i on go porównuje do szpiegowania. Dodaje też, że kobiety, które są dużo lepszymi słuchaczami, dużo mają większe doświadczenie w mówieniu i słuchaniu, dużo lepiej sobie z tym networkingiem radzą. I takim sposobem przechodzimy gładko do drugiego punktu, który chciałam dzisiaj poruszyć, czyli networking w dobie pandemii. Ja wiem, że ta sytuacja pandemiczna trwa już tyle, że wszyscy zdążyliśmy się do niej przyzwyczaić. I dobrze, że nie robimy z tego histerii. Pamiętam, jakie były nastroje na zupełnym początku, kiedy bardzo trudno nam było się w tym wszystkim odnaleźć. Do dzisiaj często słyszę pytanie, że no tak, no networking i tak dalej, ale jak uprawiać networking, kiedy spotkania są ograniczone, kiedy ludzie się boją, kiedy trzeba zakładać maski, kiedy są restrykcje i ograniczenia, gdzie tam, nie wiem, na powierzchnię 100 metrów może wejść tylko 30 osób i tak dalej, i tak dalej. Zgadza się, mamy ograniczenia. Są różne takie narzucone odgórnie nowe zasady, które być może nam się nie podobają, ale których jesteśmy zobligowani przestrzegać. Jak zatem uprawiać networking w dobie takiej pandemii? Uważam, że są ludzie, którzy będą szukali wymówek na to, że nic nie robią i to są ludzie, którzy mają problem na każde rozwiązanie i takich ludzi po prostu najlepiej unikać. To będą ci narzekacze, którzy zawsze znajdą powód do tego, żeby postękać, pomarudzić i ponarzekać, a są ludzie, którzy mimo wszystko w nawet najtrudniejszych warunkach będą szukali rozwiązań. A zatem jak ten networking uprawiać dzisiaj, kiedy jest pandemia, kiedy ona trwa już, nie wiem, ponad 2 lata, kiedy nie możemy swobodnie poruszać się po świecie, po kraju i chodzić sobie na spotkania? Otóż słuchajcie, świat się zmienił, ale świat sobie z tym poradził.
Przez całe te 2 lata nie zwalniam tempa i szukam rozwiązań na to, jak mogę się spotkać z ludźmi, którzy są niczym, wiecie, woda na młyn mojego biznesu. Networking to jest wiatr w żagiel Twojego biznesu. To jest to paliwo rakietowe, to jest to, co sprawia, że wymieniasz energię, że dzielisz się pomysłami, wymieniasz doświadczenie, wymieniasz informacje, które są absolutnie niezbędne w tym, żeby się samemu rozwijać. Nie możesz się rozwijać, kiedy siedzisz sam w domu. Jak zatem uprawiać networking? Słuchajcie, w dalszym ciągu jest mnóstwo spotkań. One są oczywiście online. I ja wiem, że wielu sceptyków będzie krzyczeć i opowiadać, że ja to wolę się spotkać przy kawie, spojrzeć człowiekowi w oczy. Słuchajcie, ja też wolę. Natomiast jeśli nie mogę mieć tego, co bym chciała, to szukam rozwiązań, które pozwolą mi na to, żeby odnaleźć się w danej sytuacji. I powiem to, co mówiłam 2 lata temu. Ja wiem, że spotkanie online nigdy nie odda atmosfery spotkania na żywo. To jest prawda. Nie ma takiego przepływu energii, jakbyśmy chcieli. Nie ma tego komfortu rozmowy, tego spojrzenia w oczy, tej atmosfery. Niemniej, pomyślmy też o tym, jak zyskaliśmy dzięki pandemii, może co nam dobrego przyniosła. Kiedyś, żeby pojechać na spotkanie networkingowe, na jakiś event, trzeba się wyszykować, ubrać, wsiąść w auto, pojechać, zaparkować i to wszystko zajmuje pewien czas. Oraz pieniądze, tak? Trzeba zatankować auto, albo wziąć taksówkę, albo się przemieścić, poświęcić na to jakąś swoją uwagę, jakąś swoją energię na to, żeby się do tego networkingu przygotować, dojechać na miejsce, być na tym spotkaniu, uczestniczyć w nim, a potem wrócić do domu. Na dzień dzisiejszy spotkanie networkingowe polega na tym, że włączasz play i jesteś w grupie. Takie spotkania w dalszym ciągu są. Jest coś takiego jak Klub Biznesu Pośrednika, który funkcjonuje już od kilku tygodni, od kilku, może nastu tygodni, gdzie spotykają się pośrednicy raz w tygodniu na 2 godziny. Co drugi tydzień zapraszamy na to spotkanie super eksperta, któremu można zadać dowolne pytanie. Mam świetnych ekspertów, to są ludzie, z którymi ja w jakiś sposób kooperuję, którzy mi pomagają w mojej pracy, dzięki którym ja potrafię zarobić więcej pieniędzy, rozwiązać więcej problemów moich klientów, a tym samym po prostu wykonywać moją pracę tak jak trzeba, nawet w dobie pandemii. I co drugi tydzień zapraszam eksperta, co drugi tydzień zajmuję się tylko sprawami moich tutaj zebranych ludzi, ludzi z mojego klubu, z klubu biznesu pośrednika, czyli przyjąłeś ofertę i z jakiegoś powodu ona się nie chce sprzedać, albo przyjąłeś ofertę i nie wiesz, jak ją reklamować, nie wiesz, jak skonstruować ofertę, nie wiesz, jak wyłonić swojego klienta docelowego.
Te i naprawdę mnóstwo innych problemów pośredników rozwiązujemy na takich właśnie spotkaniach. Co tydzień spotykamy się na pełne 2 godziny, żeby zobaczyć, co nam w duszy gra, co w trawie piszczy, jakie mamy sytuacje, z którymi sobie nie radzimy. Tam też się dzielimy naszymi sukcesami. Jeśli mamy co świętować, jeśli mamy jakiś sukces, to to jest to miejsce, żeby o nim opowiedzieć, troszkę się pochwalić i wspólnie się nim ucieszyć, po prostu. Dariusz napisał: sukces dla jednych to wydarzenie, dla tych, którzy go osiągnęli, to droga, którą konsekwentnie dążyli. Pewnego poranka budzisz się z codziennej rutyny, patrzysz w dół i widzisz gdzieś w oddali miejsce, w którym kiedyś rozpocząłeś swoją drogę. W życiu nieustannie tworzymy nawyki, które albo dostarczają nas w dół, albo sprawiają, że pniemy się nieustannie w górę. Książka, którą Tobie poleciłem, Robina Sharma, Klub Piąta Rano, to kolejna cegiełka, która zmieniła także moje życie. Wiem, że wstawanie o tak... Coś mi tu ucięło mi komentarz. Ucięło mi po prostu komentarz. Darku, dziękuję Ci za ten komentarz. Tak, ja się też bardzo cieszę i zachęcam innych do sięgnięcia po tą lekturę i przypomnę tym, co nie słyszeli, że ja ją przeczytałam dwukrotnie, zanim ona ze mną zarezonowała. To nie od razu jakby podjęłam taką decyzję, że okej, wstaję o 5 rano. Musiałam też tam gdzieś wewnętrznie do tego dojrzeć, ale tak, są takie książki, które są cegiełkami naszego sukcesu. Dziś mogę śmiało powiedzieć, że to jest no, potężny progres, który zrobiłam, zawdzięczam tej lekturze, po prostu. Książki to jest w ogóle koło napędowe, słuchajcie, naszego samorozwoju. To jest taka najtańsza, najprostsza droga do sukcesu, bym powiedziała. Niemniej wracając do tego networkingu, powtórzę, możesz usiąść i narzekać, że wolisz spotkać się przy kawie, że spotkania online to nie to samo. Jak ci wygodnie siedzieć i narzekać, trudno, taka twoja decyzja. Nie wierzę, żeby to cię zawiodło gdzieś w dobre miejsce, ale możesz też przyjąć to, co jest, odnaleźć się w warunkach, jakie są. Pamiętaj, że wygrywają nie najlepsi, ale ci najbardziej zdeterminowani, ci, którzy są najbardziej zdolni do adaptacji w danym środowisku. Nie wygrywają najlepsi, wygrywają najbystrzejsi, ci, co się najszybciej dostosowują do danych warunków, ci, którzy najwięcej razy powiedzieli sobie, ok, i tak to zrobię. Ci, którzy nie tyle upadli jak najmniejszą ilość razy, ale zawsze o jeden raz więcej powiedzieli, ok, wstaję, a i tak to zrobię. Można mieć życie jakby pełne wymówek i sytuacji, w której opowiadamy, dlaczego czegoś nie zrobiłam, albo mogę mieć życie być może mnóstwo potknięć, mnóstwo różnych krętych ścieżek, mnóstwo takich kroków wstecz, które trzeba zrobić, bo tak to właśnie bywa, ale też o jeden więcej sytuacji, w której mówię, ok, zrobię to mimo to. Jest pandemia, w porządku, zrobię ten sukces tak czy inaczej. Ok, nie mogę dojechać na spotkanie, w porządku, spotkam się z Wami online. A zatem jeśli zastanawiasz się w dalszym ciągu, jak uprawiać networking w dobie pandemii, to pomyśl sobie o tym, jaką dobrą rzecz przyniosła ta pandemia dzisiaj, aby odbyć naprawdę successful, taki solidny networking, dobry networking, można nie wychodzić z domu. Niektórzy nawet żartują, że można się wyszykować od pasa w górę, bo tylko tutaj sięga kamera, jak kto lubi. Ja zachęcam do tego, żeby być otwartym, że jeśli nie możesz mieć tego, co lubisz, to rozejrzyj się za tym, co możesz mieć, pomimo to coś, co będzie rozwijało ciebie i twój biznes po prostu. Troszkę się rozgadałam, ale będę już kończyć. Serdecznie zachęcam do sięgnięcia po lekturę. Książeczka jest nieduża, każdy znajdzie ją dla siebie. Zachęcam do tego, zgoogluj sobie Sun Tzu, Sztuka wojny, czy to dla kobiet, czy to po prostu. Lektura naprawdę godna polecenia. Ciekawa jestem, co Ty wyłapiesz z tej lektury. Ja nie powiem Wam nic więcej na temat działu networkingu, bo dział jest świetny i uważam, że po prostu nie będę o nim opowiadać, przeczytaj go sobie sam. Wspaniała książka, gorąco polecam, pomimo tego, że napisana kilkaset lat temu, zaktualizowana na bieżące warunki, na bieżącą rzeczywistość obecną, tutejszą, współczesną, więc warto po tą lekturę sięgnąć. Ja Was pozdrawiam, życzę Wam dużo zdrowia, jeszcze raz zdrowia i cóż, jutro zrobię podsumowanie. Przemysław, dobrze, powiem raz jeszcze, Sztuka wojny dla kobiet, Sun Tzu. Jutro będzie podsumowanie, będzie okładka tej książki, zachęcam gorąco, a póki co życzę Wam cudownego tygodnia, dużej otwartości, networkingowania. Pamiętaj, że wymiana energii z innymi ludźmi, nawet jeśli odbywa się online, <coughs> jest czymś, co Was po prostu wzbogaca i przyspiesza w tej drodze do sukcesu. No właśnie, nie miałem pomysłu na życie, a okres pandemii przyczynił się do rozwoju osobistego. Konrad, chwała Tobie, pozdrawiam wszystkich, którzy, tak jak Konrad, jakby, którzy umieli znaleźć dobre rzeczy w tej pandemii. Ja bym mogła troszkę więcej na ten temat opowiadać, ale może już nie dzisiaj. Chyba wracam do łóżka. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia już za tydzień i za tydzień opowiem o kolejnej książce. A tymczasem